Gratulacje przede wszystkim dla gospodarzy, dla trenera. Tutaj jak najbardziej zasłużone zwycięstwo, ale no cóż, myśmy obawiali się dzisiaj tego spotkania, bojąc się przede wszystkim o naszą strefę motoryczną, tak? I te obawy okazały się bardzo słuszne. Ja próbowałem to jeszcze ratować zmianami. Niestety w defensywie wyglądaliśmy dzisiaj przy Odrze jak rzeczywiście jakiś mały podmiejski trolejbus przy pośpiesznym pociągu. No niestety, niestety nie byliśmy dzisiaj w stanie tutaj podjąć walki i stąd właśnie być może z tej fizyczności ta rażąca nieskuteczność nasza w dokładnej grze, faule, które się pod koniec spotkania nie były na pewno wynikiem złośliwości, ale właśnie tego braku sił, frustracji być może zawodników i tak się to skończyło, dlatego dzisiaj ten mecz odbił na nas piętno sobotni, który graliśmy w błocie i naprawdę przegrywaliśmy, musieliśmy gonić wynik, mnóstwo straconych sił. Moi chłopcy pracują, w poniedziałek byli w pracy, także tutaj jakiejś tam regeneracji lepszej nie było możliwości. Myślę, że to dużą przyczyną było tego, że Odrze dzisiaj się grało ładnie i przyjemnie.
Dziękuję bardzo. Pan trener Zbigniew Smółka.
Dziękuję za gratulacje. Uważam, że jak na tak późną jesień i na te warunki, które były na boisku, próbowaliśmy przynajmniej w większości minut tego spotkania grać naszą grę, zmieniać często strony boiska, ciągnąć grę bokami. Szybko ustawiliśmy sobie ten mecz, narzucając bardzo wysokie tempo. I ja zdjąłem zawodników zagrożonych kartkami w przerwie, zawodników, którzy potrzebują troszeczkę odpoczynku, dlatego że mam wyrównaną kadrę i zmiennicy wchodzą, są głodni gry jeszcze do przodu. No, wiele dośrodkowań z boku. Stojący w defensywie goście tam zagęścili i bramek więcej nie było. Natomiast myślę, że oglądaliśmy pod kątem organizacji gry dobre spotkanie i należą się chłopcom gratulacje, że po 3 dniach była dalej ta szybkość, wróciła ta świeżość, zregenerowaliśmy się. Naprawdę zgodzę się tu z trenerem, że fizycznie ten mecz zdecydowanie wygraliśmy. I łatwy, przyjemny, aczkolwiek naprawdę kilku zawodników warunkami fizycznymi i siłą przerastała nas z zespołu Pniówka, ale radziliśmy sobie z tym. Po raz kolejny bardzo dobra gra w obronie, nieźle środek pola. No, cieszymy się z tego zwycięstwa i myślę, że uda się gospodarzom, którzy kapitalnie po meczu juniorów przygotowali boisko, również przygotować je na sobotę, bo gramy kolejny mecz u siebie. Dziękuję.